Cześć, witam wszystkich, z tej strony Koziek i zapraszam was już na czwarty odcinek z serii gry Pokémon Platinum. W dzisiejszym odcinku idziemy dalej, nie ma co gadać. Tu były dwie jagódki, które zebrałem i z tą dziewczynką pogadałem i ona nam powiedziała, że jej tatuś jest gdzieś tu w Dolinie Wiatraków. Nie przekroczyłem tej linii. Tu jest jakaś trawka, nie wiem, co się w niej znajduje, dlatego w nią wejdziemy. Ten, dadam. O, to jakiś ziomuś stoi. Dobra, pierwszy Pokémon. Co my tu mamy? Uwaga. Shellos, dziesiąty level. Co to jest w ogóle? Jakiś różowy dildo. Co to jest za Pokémon? Do... LOL. Shellos. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego. Dobra, tak czy inaczej, złapiemy to. Rzut błotem. Czyżby to jakiś ziemny Pokémon? Nie wygląda na ziemnego. Aczkolwiek mogę się mylić. Jak to się mówi, nie oceniaj książki po okładce. No, ale ewidentnie jest ziemny, z tego co widzę. Dobra, łapiemy go. Już nawet wiem, jak cię nazwę. Będziesz dildo, tak jak powiedziałem, mimo że jak to jest jeszcze dziewczyna, czyli... Czy, co, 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 co? Czy to był wodny Pokémon przed chwileczką? Ja tam zauważyłem, zaraz zobaczymy, czekajcie. To nazwiemy go. Ją, będziesz dildo, ona. Akurat to jest dla płci żeńskiej wymyślone. Więc nazwa jak znalazł. Ale muszę sprawdzić czegoś tego statystyki. Co to jest w ogóle? Dildo. No nie, no wodny, ale ma ziemne ataki. O co chodzi? Rzut błotem, zabłocenie, czyli tak, match, móc, la, znaczy, no to takie, co zakłóca jakby, o, o, tym, mm, elektryczne ataki. Rzut błotem, czyli mud shot albo mud slap, ale chyba mud slap. Puls wody, czyli water pulse, tak? Utwardzanie to chyba harden. No dobra. Okej, no fajnie, przydałem się Pokémon typu wodnego. Mikstura, ale widzę po atakach, że, że on będzie miał na pewno coś, jeżeli ma jakąś przemianę, bo nawet nie wiem, ale będzie miał pewnie coś dalej z ziemią. Dobra, co my tutaj mamy? Aha, jakąś walkę. No dobra, no to jedziemy. Jedziemy! Team Galactic. Jeden Pokémon. Co to jest? Glemiał. Glemiała już. No, oczywiście pomyliłem skille, nieważne. Może nam wyjdzie to na dobre. Bang, bang. Hypnosis. Wstawaj! Wstawaj, Rafał. Nie ma, nie ma spania. Co zrobi Rafał? Rafał śpi. On nam tak atak już obniża. Ale to tylko zwykły atak, niespecjalny. A, budzi się, jeb, dobra.
Okej, co my tutaj mamy? Eee, zamknę się w środku moim kluczem. O nie, moi kumple stacjonujący na łące w posiadaniu... Aha, dobra, czyli wiem, gdzie mam iść. Widzicie, ważne jest to, że trzeba czytać, co tutaj... Zamknięte od środka. No dobra. Ale wiem, gdzie mu trzeba iść, ale przed tym jeszcze uleczymy Pokemony. Bo nasz di nasza dildo może się przydać. Co mi tak zamula to? Jakbym w kosmosie biegał. Trzeba iść tam, co w, następ- w tamtym odcinku mm, dwóch tych pedałów stało i gadało ze sobą. Do tego momentu doszedłem, gdzie pokonał, y, do, do, do tej trawy, dalej nie szedłem. Nawet nie wiedziałem, że tu można spotkać coś takiego jak ten nasz Pokemonek nowy. Także robi się ciekawie naprawdę. Są Pokemony już od czwartej generacji. Do, do czwartej generacji, przepraszam. Nie wiem, czy są wyższych, bo nie jestem aż tak obeznany, jeśli chodzi o tą wersję. Ale lecimy! Tak, dobrze, dobrze mówię. Tutaj nie powinno ich być w takim razie z tego, co mówił tamten ziomuś. Tak. Co my tu mamy? Łąkę jakąś. Mamy jakichś dwóch tych, co wtedy nam stało. Oni coś tu chcą ukraść miód, z tego co widzę. Co robimy? Na pewno nie możemy pozwolić mu coś tam na coś tam. Dobra, czyli jednak chcą z nami walczyć. To będzie podwójna walka, czy pojedyncza? Pojedyncza. Kogo masz, ziomuś? Stanki. Cześć, Stanki! Zajebiemy ci z flanki, yeah! Te rymy. Ło, nawet spoko. Skrzeczenia. Obniża nam obronę. Dzika furia jakaś. Dobra, trzy podpałki i go nie ma. Mhm, polecą mi z pensją. Jeszcze jeden? Co, jeden dostał w pierdol i mu nie mało? To też by... O, ten ma dwa Pokemony. Zubat! O nie, to tak bardzo oczywiste. Nie ma ultradźwięku. Do widzenia. I jeszcze jeden Zubacik do kolekcji. Też nie trafił. Na razie. piętnasty poziom. Ty, ty, ty. O! Krąg płomieni. O! Fimewell. E! Naucz się. Co, co ja robię? Co, co? Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tutaj. Tak, tak. Warczenie czy... A, niech będzie to. Growl. Dobra, mamy drugi atak jakiś typu ognistego. Mm. Jesteśmy tacy silni, że oni nawet nie potrafią obrać tego w słowa, widzieliście? Klucz do elektrowni. O, no dobra, okej.
Czyli musimy jednak ją tam spenetrować, hehe. Ale jeszcze zobaczymy, czy tutaj wszystko już żeśmy zobaczyli. Słodki, słodki miodek. Miody dostaliśmy. Pewnie coś, co nam... Jakieś słodko pachnące drzewo to przyciąga Pokemony. O! Ciekawe. Na przykład to. No tak. No i co? No i co? I posmarowałem korę miodem i co dalej? I co? I nic się nie stanie? Aha! Czyli musimy sprawdzić... Mhm. Czyli... Dobra. I wiecie co? Chwilę postoimy tutaj. Ja przyspieszyłem czas. Dobra, olać to, później tu wrócimy. Albo ja wrócę sobie po prostu po nagraniu. I zobaczę, czy może coś tu faktycznie, może jakiś fajny Pokemonek sobie przyjdzie, jakiś robaczek. Ale to chyba te drzewa tylko można. Tak, bo tych choinek nie da się. Dobra, ale wiem, gdzie jest jeszcze jedno takie drzewko, bo tam chyba koło tej elektrowni też takie jedno drzewko stało. Także też je posmarujemy miodkiem. Trzeba eksperymentować z nowymi wersjami Pokemonów. Ci tutaj dalej stoją. Niech stoją. Tak, jest tutaj drugie drzewko. Tak, posmaruj. Dobra. Zamknięty od środka. No jeżeli jest zamknięty od środka, no to jak możemy wejść? Nieważne. Ważne, że wchodzimy. Siema, ziom. Niemożliwe, skąd masz klucz? Dowództwo. Dobra. Tu widzimy kilku łebków do pokonania. Siema. Co oni z tą elektrownią w ogóle chcą zrobić? To jestem ciekawy. Chciałbym się troszeczkę zagłębić w fabułę tych Pokemonków. Oj, sorry. O, zaś Zubat. Nie spodziewałbym się. Dobra, zobaczymy, jak tu wygląda ten krąg cały płomieni. Chyba tak samo, tak samo. O, może troszeczkę inaczej. Też wątpię. O, ten już bajta ma. Jak Suarez, <laughs> hehe. Ale dobra, spróbujemy powalczyć naszym nowym nabytkiem, jakim jest Dildo. Albo jest, ona jest. No tak kurde, co pięć leveli skacze, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Siema.
Mm, Dwa Pokemonki. Glemiał. Dobra, mamy szansę. Ale wygląda fajnie. <laughs> Dobra, rzucamy błocikiem. Zobaczymy, czy coś to da. Ojejku, sła-, słabo. No to Water Pulse. O, i tu już mamy lepszy. Lepszy efekt. I wizualny, i ekwilibrystyczny, że tak zażartuję. Bam. Obronę nam już tak zbili, że jak nas pizgną. Dzika furia, Fury Swipes, o Jezus. No właśnie. A Geodude zabij sobie. O, o, o. Może nam się przyda Geodude kiedyś. Chociaż wątpię. A niech sobie zabije. O, dwa levele. Co? Wy, wy po co? Użytkownik poleruje swoje ciało, żeby zmniejszyć tarcie, zwiększa statystykę szybkości. Dobra, za defensive cool, curl. No, dwa i pół levela, niech sobie ma. Może nam się przyda, dobra. Widzę, że tutaj będzie jakaś gruba impreza, także Rafał na posterunek. Zuzia w razie co nas tu obroni. Co my tu mamy? Dowódców Teamu Galactic. Jednym z czterech. Mars, dobra. Widzę, jakiś profesorek tam pod oknem stoi, pewnie jest trochę zdziwiony. What the fuck, co się dzieje? Zabiją mnie. Porwą mnie na okup. O, jakieś logo G. Ho, ho, ho. Proszę bardzo, co my tu mamy? Zubat! O, piętnasty poziom. Coś niesamowitego, dobra. Jej, giń. Na razie. Co? O, o, o i puru, Purugly. To jest właśnie przemiana Glemiała. Oj, trochę nas tu bije. Hu, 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 hu. Dobra, dajmy Geodude. Znikający atak. O Jezu. Dobra, to nieważne. Mamy jeszcze Zuzannę. Ło, krytyk, tak mi przykro. Dobra. No i Purugly to, czy Purugly, czy nie wiem, jak to się czyta. Tak czy inaczej, jest to przemiana Glemiała, brzydka strasznie, a w anime ona wygląda jak jakiś kurwa chodzący blok mieszkalny, także nie polecam.
Mm, tu trzeba czytać teraz, bo nie wiem gdzie teraz, ale chyba wiem gdzie teraz trzeba iść, tam gdzie tamtych dwóch pajaców. O, uratowaliśmy twojego tatusia. Fuj, śmierdzisz tatusiu, idź wziąć prysznic śmierdzielu. <laughs> Haki dis. Kazali mi pracować bez przerwy. Co dostaniemy w zamian? Pokémon Balon? Jeszcze raz. Co jakiś czas przed wejściem do elektrowni pojawia się Pokémon Balon. Zawsze w ten sam dzień tygodnia, ale niestety nie pamiętam który. Czy myślisz, że jego wizyty mogą mieć coś wspólnego z faktem, że używamy energii generowanej wiatrem? Nie wiem, ziomek, bo zaskakuje mnie ta wersja, smarowanie miodem drzew, jakieś balony przed elektrownią. What the fuck? O, znowu ten. Looker. Dzisiaj byłem... Gdzieś oni są. A, to, to on zawsze jest po fakcie, widzę. Aha, wszedł szybko się. Dobra, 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 Weterna City, idziemy rozjebać ich w choj. No i co, i trzęsie się, nie trzęsie się? Nie wiem, pójdziemy jeszcze zobaczyć tamto drzewko na szybkości. Dobra, tu się już widzę usunęli, zaraz uleczymy Pokemony. Mm, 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 mm. Jep, jep, jep. No ale kurde, no mówił, że się będą część drzewa. Jestem ciekawy jak to kurczę. Gówno nic się nie trzęsie. No damy tak. Jeszcze raz, czekajcie, ile mamy tego miodu jeszcze? Siedem sztuk. Nie wiem, dobra. Olać to. Ja sobie to pobiegam później. Może a nuż się coś złapie. Dobra, idziemy na szybkości uleczyć Pokemony, idziemy dalej w przygodę. Na razie mamy tylko jedną odznakę, a jest już czwarty odcinek, także jest troszeczkę słabo. No wszystko fakt, że nie można przyspieszyć, ale myślę, że wam się będzie to podobało. Takie troszeczkę no spokojne przechodzenie Pokemonów. W sumie może i lepiej, że nie ma tego przyspieszenia, znaczy w walkach to wiadomo, ale tak normalnie, bo ja będę czytał, skupiał się na tym, co trzeba zrobić, niż później coś przegapić i później gdybać trzy odcinki, co ja mam zrobić. Yy, damy dildo na, na wierzch, znaczy się tu, że jakkolwiek to brzmi.
Mhm, dobra. Hi, motherfucker. Aha. No dobra. Tak, posmarujemy wszystkie kurwa drzewa. Cześć. Do you wanna fight with me? Come on, bitches. Dobra, co ty masz? Ponyta, bardzo fajnie. Na razie. O, o, jeszcze się oszołomili. Mamy chyba trzydzieści procent szans na to tylko. No i bardzo ładnie. czterysta pięćdziesiąt sześć expa, dan, dan, dan. Bomba błotna, pięknie. Wiem, co to jest za ruch. Bo jak to się nazywa? Jak miałem w Sacred Goldach mm, Toxicroaka i Croagunka, to on właśnie mógł się tego nauczyć. O, siemano. Mogę wam pokazać, jak to wygląda tak samo jak w tym? Tak, tak samo. No, i też zmniej, zmniejsza coś tam. Uciekamy. Dobra, jeszcze jeden Pokémon nas zaatakuje i idziemy dalej, bo nie ma, nie ma czasu, nie ma po co tracić czasu. Dobra, tu jest to samo. Dobra, no to lecimy dalej. O, Hiker. Bardzo fajnie, myślałem, że on tak stoi tylko for fun, a jednak będzie z nami gadał. Znaczy gadał, walczył. Co masz, Hikerku? Pewnie Onixa i Geodude, tak jest. Bang, bang, bang. Nara. Dobrze w sumie, że dałem Dildosa. Bang, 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 dwunasty level. Kolejny Geodude i kolejna strzała. I jeszcze jeden Geodude. No to super, o dwunasty poziom. Nie ma nic lepszego jak trenowanie na Geodude i Onixach. Bo one są bardzo wrażliwe. X specjalna obrona, dobra. Okej. Tutaj coś jest, jakieś górki, pagórki, tu jakiś trener. Zejdziemy tu do tej pani na dół, po prawej stronie w dół. I pójdziemy dalej do góry. Dobra. Co my ty masz? Aipom. Aipom jest to bardzo fajny Pokémon. Jest to Pokémon typu normalnego. A jest Aipom i Ambipom. Chyba tak się nazywa druga przemiana. Nie jestem pewien. Tak bardzo, bardziej pamiętam z anime niż, niż, niż tutaj z gry. Ale chyba Ambipom. Jest taka małpka, która ma bodajże trzy te takie łapki. To na czym on stoi. Boże, już żeśmy, no już nam umarło.
No i to jest dość fajny Pokemon. Może poznać różne punchy typu właśnie tam Fire Punch i tak dalej. Taki uniwersalny Pokemon w sumie. Szkoda, że nam padł na, padła nasza Dilduchna. Ale no trudno. O Jezu, Zuzia jest na pierwszym miejscu. Oho, czyżby to był jakiś Pokemon trawiasty? Tak, Roselię, którą znamy, bo mówiła właśnie, że zobacz, jak pie- pięknie pachnie mój Pokemon. Roselię to już znamy. Jakby ktoś nie wiedział, druga przemiana Badu poprzez szczęście ewoluuje. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, jakie mamy typy? To obstawiam, że będzie wodno-ziemny, to jest czysty ogień, to jest chyba ziemno też trawiasty. Dziodu nie bierzemy pod uwagę. Przydałby nam się jeszcze jakiś psychiczny Pokemon. Psychiczny, waleczny i może jakaś ciemność. Czy coś takiego. Zobaczymy, wyjdzie w praniu. Hi. Ciekawi mnie, jaki gatunek Pokemony tu, tu mieszkają. No kurwa, Stefany. Bidoof! dwunasty poziom już, oho, ho. Grubo. Kula obronna, niestety ja cię biję, ziomuś. Ze specjalnych ataków, więc twoja obrona mi nie straszna. Rafałek. Pachirisu już też znamy. Elektryczna wiewiórka. O nie, a dobra, to nie jest, to jest charm, a nie atrakt, to spoko. Widzicie, strasznie nam spadł atak momentalnie. Tu żeśmy mu ponad pół, a tutaj żeśmy nawet mu, nie wiem, z jednej piątej nie zabrali. Aha, tutaj mam tylko Pokebola, w którym jest Heal Ball. Czyli chyba ball, w którym jak złapiemy Pokemona, to go leczy do full życia. Czekajcie, tu przyspieszę, bo te jagódki to jest kurde strata czasu. Tak, zry zrywaj to. Aha. Aha, dobra. Noż kurde, no nie chciałem tu nikogo spotkać. Tam widziałem już Hikera u góry. Szkoda, a to po co jest? Aha. Tak, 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 żeby było. To musimy dać niestety Zuzię naszą, bo nie chce mi się wracać, leczyć. Co my tu w trawie? Zaraz, zaraz cię zaczepimy, Hikerku. Pachirisu, o proszę bardzo. W sumie, kurde, złapałbym sobie coś takiego. Typu elektrycz-, elektryczny jest zawsze dobry na wodę, jest dobry na ptaki. A na ptaki jest mało Pokemon, mało typów Pokemonów, których są dobre. Odstraszacz, tu mamy Ripelka.
Dobra, idziemy pokonać tego Hikera. Na szybkości. Przemyślę sobie, jak, jak, jakby co w następnym odcinku, jak złapię jakiegoś Pokemona, to na pewno takiego Pokemona, którego widzieliśmy w trawie, albo jeżeli mi z tych drzewek wyskoczy jakiś tam nie wiadomo co. Może jakiś fajny ziomuś, może jakiś robaczek silny, bo takowe też są. Co my tu jeszcze możemy spotkać? Znowu Shellos. No dobra, podzielisz los kolegi. O! O ty zbóju. Nie zabiłem go na strzała. Coś go tam, jakąś pasywę ma dziwną. Jezu, ile tych trenerów tutaj jest. Co ty masz teraz? Piplup. No Piplup to jest Pokémon typu wodny, to jest starter naszego, e, naszej Dan, Don, Don. Tak, jedna z widzek napisała mi, że to się czyta Don i tak, tak masz rację, też mi się właśnie to przypomniało, że to się tak czyta. Don, ale Down jest spoko. Down zawsze na propsie. Tam z tą babką to ja sobie zawalczę później. Nie chcę tracić teraz czasu. O, już mamy super miksturę. Oh yeah. Dobra, a co mamy tutaj w tym domku, co żeśmy go minęli? O tutaj. Może jakaś pani, która nam uleczy Pokemony. Tak, właśnie. Uuu, kurde. Zaraz mi powiecie, że ja to grałem już w te Pokemony, a tutaj nic z tych rzeczy. Dobra. To w takim razie z tym Hikerem niepotrzebnie żeśmy walczyli, ale kto wiedział? Damy dildo na start. Z tą babką później zawalczymy, z tą na dole, z tą Blondie. Znaczy później ja sobie, tu mamy jakiegoś ziomka. Aha. Las Eterna. Hmm, hmm, hmm. Dobra. To wiecie co? Jednak zawalczymy z tą babką na dole i skończymy odcinek. Bo już widzę, że jest dwudziesta trzecia minutka. Chodź tu. Come on, bitch. Move, bitch. Get up the way, bitch. Get out the way. Dawaj, chodź. Pokaż, co ty masz tam. Jakiś waleczny. Machop. Dziękuję bardzo. Masz bombą. Jep. Uuu. Łypanie. Masz. Wodą troszeczkę cię polejemy. A, identification. Co my tu mamy jeszcze? A, to utwardzenie jest. Dobra. Trzynasty poziom. I jeszcze wejdę tutaj do trawy. Ze dwa razy. Zobaczymy, co tutaj jeszcze możemy spotkać. Znowu Shellos.
Oj, nie włączyłem przyspieszenia. I znowu Szelos. Dobra, jebać to. Okej, no będziemy się żegnać. Także dziękuję wam za uwagę. Dziękuję wam za oglądanie czwartego już odcinka. Zobaczymy tylko, zobaczymy co tutaj jest, tak? Las Eterna. Jakaś jest pani. O, to jeszcze porozmawiajmy z nią. Cheryl. Chcę przedostać się przez las, ale boję się sama. Podobno gdzieś w okolicy czają się członkowie Teamu Galactic. Dobra, pójdziemy z nią. Ale to już w następnym odcinku. Także dziękuję wam za uwagę. Dziękuję za oglądanie przyszłych od-, eee, dziękuję za uwagę oglądających tych, co oglądali poprzednie odcinki, teraźniejsze i przyszłe, które będą z tej serii innych. Także dziękuję wam za uwagę. Łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki wam jeszcze raz bardzo serdecznie za wsparcie. Trzymajcie się i siema.